Hej, yo, cześć, ja jestem Paweł Malinowski, witam Cię na kanale Moja Reakcja Na I dzisiaj zrobię coś, co powinienem zrobić już dawno, czyli skomentować odcinek Uhu! Gdyby wszystko było jak w Among Us Zapraszam do sklepu, no i wiesz o co chodzi, nie? O subskrypcję, z dzwonkiem oraz łapkę w górę Zaczynajmy, no, gdyby wszystko było jak w Among Us, to pewnie byłbym Wiesz, wiesz, co mam na myśli Uuu. Jaki jest Twój ulubiony kolor? Czerwony, żółty, fioletowy czy pomarańczowy? Czarny, a tak na serio to żółty. A twój? Zobacz nowy filmik Łuchu o sytuacjach, które mogą się wydarzyć w Among Us w prawdziwym życiu. Nie mogą się wydarzyć w prawdziwym życiu, bo Among Us to gra. Nie możemy przestać grać. W domu na kanapie. Patrzcie, jakie ona ma aplikacje na telefonie. TikTok, Tinder, Instagram. OMG. W czasie nudnej lekcji, w czasie obiadu. Jeśli baton w japie to obiad, to jajem obiad prawie cały czas. W ogóle, czy ty grasz Among Us? Bo ja przyznam szczerze, że grałem trzy rundy, ani razu nie byłem impostorem czy tamtym listonoszem i stwierdziłem, że koniec, jak nie mogę być tym imponentem, to nie chcę po prostu grać w to. Among us! Zagrajmy! O, wielki czerwony przycisk. Musi być ważny. Dobrze, że wszyscy tu jesteście. Jestem Natalia. Zagram z wami? Miło was poznać. Mm. Cześć, ja, ja jestem Paweł. Te, też cię miło poznać. Dlaczego oni chcą nas uciszać? Zadanie z kartą? No proste. Muszę tylko przeciągnąć kartę. Za szybko. O, to ja jak idę na zakupy. Non stop przeciągam kartę, tylko... No nie gram w Among Us, tylko... Tylko płacę za jakieś tam rzeczy, nie wiem, jakieś cukierki. No już, działaj. Tak, tak, nawalaj w ten terminal, wtedy uh, na pewno zadziała. Uh, uh. I właśnie dlatego ja płacę zbliżeniowo. O, pożałujesz tego. Czy ona ma maczetę? Sabotaż! O nie, szybko! Uciekaj! Widzicie ten uśmiech na jej twarzy i ten kapelusz? Kto to jest? JJ Joker? Uh. Muszę wrócić, żeby dokończyć odcinek. Jest żółty. O. Dobrze, że nie brązowy. <grytanie> Taki żarcik. Przykleił kartkę ze złym kodem. Oszust. Teraz czas na... Co? Czas <grytanie> na Przykleił kartkę? Czas na sabotaż. Hmm. Aha, muszę wpisać kod. Co jest za długi? Nie mam czasu wpisywać tych wszystkich cyfr. Szybciej. Ocie, nie mogę, on chyba do końca życia nie wpisze tego kodu. Nie może być. Ups. Ups i taki malutki wybuch tutaj nastąpił. Przestań nas uciszać! Ludzie, dlaczego mój nick jest czerwony? Tak ma być? Ha, noob, jesteś oszustem. To było łatwe. Papa! Pa. Następnym razem przeczytaj instrukcję. Co to była za scena? Przeczytać instrukcję do gry? O, co my tu mamy? Ostrzeżenie o mokrej podłodze. Nie chcę być dalej głupkiem. Mam idealny dodatek. O, ślisko. Ups. O, cię nie mogę. Czyli jak człowiek się poślizgnie, to zostaje z niego takie coś? W ogóle wydaje mi się, że tak kość nie wygląda jak kręgosłup fujka, trochę zabawne, trochę fujka nie, nie wiem, ocencie, zabawne fujka ja tak daję 5 fujka, 5 zabawne czyli tak pół na pół chyba ten znak nie był tylko do ozdoby wybacz fioletowy teraz zrobią te, no posiedzenie i będzie, wszyscy, wszyscy na nią pokażą to ona, to, to ona jest im, impostorem, listonoszem czerwony, to ty? nie, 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 nie. jestem oszustem i frunie sobie przez kosmos! Fru, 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 fru! Fru, fru, fru! O nie, oszusty jest blisko! Ej, a gdzie baton wiapie? Bez batona to on przegra, zobaczycie, on przegra. Muszę się schować! Szybko, ten fotel ma idealny kolor! Ułożę się wygodnie! Ocie, panie, dlaczego ona wyskakuje? Z, z giverą nagle tutaj i, i szuka tego fioletowego. Czy ona chce go nauczyć strzelać? Czy może odstrzelić? Zobaczmy. Fioletowy gdzieś tu się chowa. To dziwne. Nigdy nie celuje się bronią w nic, a ona celuje sobie bronią prosto w łeb. Czy ona chce zrobić sabotaż na samej sobie? Broń nosimy zawsze na dole, wiecie o co chodzi. To już zaraz pokażę wam. Taki mam wielki pistolet. A nie, to tylko chusteczka do nosa. Ach. Nie ukryjesz się na długo. Ach, kamuflaż to mój talent, a fioletowy to mój ulubiony kolor. A baton w to mój obiad. rozwiązać ten problem. Nie wiem, co robić. Dlaczego jestem takim głupkiem? Dlaczego jestem takim głupkiem? To bardzo dobre pytanie. Nie wiem. Może dlatego, że to jest program WooHoo i tutaj tylko głupki mogą grać. Ja bym chętnie zagrał. Myślę, że się nadaje. Jak pod tym filmem będzie 10 tysięcy... 000... Nie, dobra. 20 tysięcy na tę zrobię swój WooHoo. Myślę, że to będzie fajne, a potem jeszcze go skomentuję. To już w ogóle będzie mega fajne. Wpisz te cyfry zamiast kodu. O, dzięki żółty. Ej, hey, ona wpisała mój pin do telefonu, mam nadzieję, że nikt tego nie zapamiętał. Wreszcie powiedzieli nazwy tego kanału tak jak się wymawia, Słys słyszeliście to? Posłuchajcie raz jeszcze. I jeszcze raz. I jeszcze trzy razy. Uratowałeś mnie. Niezupełnie. Po tobie czerwony. I ja nie mogę. On jej pomógł tylko po to, aby za chwilę skręcić jej kark. Mm. Żartowałem. Żartowałem. Nic mi się nie stało, tylko, tylko troszeczkę mi się szyja wygięła Ale nic, jedziemy dalej. <ścoughs> Widzieliście? Skórka od banana na głowie. To było, to było fajne. Co założyć? To czy to Skórka od banana załóż. Już wszystko przymierzałam. Co wygląda najlepiej? Może to? To nie jest MSP, tylko Among Us. Tutaj nie chodzi o to, żeby mieć ładny outfit, outfit, czy się tam mówi, tylko żeby wiecie. Nie wiem co tam się robi, bo grałem w to 3 minuty może. No, lepiej, bo zaraz będzie. Trup! Spotkanie. Jestem pewna, że to fioletowy. Wszyscy jesteście podejrzani. Coś mi się wydaje, że nie można zagłosować na trzy osoby naraz, ale nie wiem, może się mylę, bo, bo grałem trzy minuty w tę grę. Zajmijmy się tymi kablami. Gdzie to włożyć? W odpowiednie miejsce, rzecz jasna. Spokojnie, stój w miejscu pomarańczowy. Ja nie mogę, z nożyczkami się czaić, nie mogę na to patrzeć. Marańczowy. Nie mogę na to Żółty. patrzeć. Żółty czy niebieski? O, jakie ostre, widzieliście? To chyba krawieckie. Muszę spróbować. Sama się od, odstrzeliła, sama się. Patrzcie, znowu jej wystaje kość. Kości takie, pieski jedzą kości takie. A w ogóle, gdzie reszta jej ciała? Czemu zostają tylko nogi i kość taka dla psa? Idziemy. Nie celuj we mnie, nie celuj. Cię nie mogę z tego fioletowego, niezły świn. Hej, fioletowy, chociaż staraj się to ukryć. Niezły oszust, o czym mówicie ludzie? No i dobrze, bo, bo celował we mnie, a tak nie lubię. My tu mamy? Takie same kapelusze! To niegrzeczne! Jak mogłaś? Jest między nami naśladowca, Wojmy go, Wojmy go! Pa, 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 pa. Dziewczyny, nie puśćcie się! Mamy ważniejsze rzeczy do roboty! Cicho żółty to nie twoja sprawa! Nie oddam mojej rośliny! Zdejmuj to pomarańczowy! i tak nie wygląda na tobie dobrze! W ogóle czemu ten żółty tam umarł? Bo ja nawet nie zauważyłem, co się tam stało. Ona go chyba odstrzeliła przypadkowo. To fioletowy. Ale wyskoczyła jak Philips z kanopi wyskoczyła. Spójrzcie jak wyskoczyła. Ale nuda. No ją coś opętało. <laughs> Typiarka jest mega loko. Spotkajmy się znowu. Przycisk spotkania kryzysowego. Ej, co by było fajne, nie? Chcecie spotkać się ze znajomymi i klikacie przycisk, bang! I oni się pojawiają koło was, tylko jeden z nich ma wielki nóż albo pistolet i może wam zrobić kuku. Więc tak średnio fajny ten guzik. Wszyscy muszą to zobaczyć. Cześć. Cześć. Zobaczcie mój nowy kapelusz. Sama wybrałam. O tak, ja bym też ją wyrzucił. Wow, to znaczy, że wygrałam, tak? Tak, wygrałaś soczystego kopniaka w pupkę za burtę tego statku. Dziękuje, jesteście, jesteście super! super. Do Instagrama dostałam wycieczkę w kosmos! Wbijajcie do Instagram, Panu wnioski. Gdzie to prowadzi? To ciekawe. Co to za czarno-biały przycisk? Wypróbuję go. Hej, co się stało? Jakiego koloru jest ten drut? Co? Jak to możliwe? O, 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 o. Jak to możliwe? Dlaczego jestem czarno-biały? O, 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 o. Ona jest oszustem. Oszu... o... Cicho, to chyba oczywiste, że wygrywam. Ale go odstrzeliła, jak, jak kaczkę, jak kaczkę na, na obiad, biedną kaczkę, tą smutną kaczkę wypchaną jabłkami. O, halo, kogo to? Nie moje, ani nie moje. U, ja bym sobie takiego wziął. Nigdy nie miałem nerfa w ręce, nigdy. Znaczy raz miałem taki testowy w hurtowni zabawek i strzelałem, ale nigdy nie miałem nawet pistolecika takiego, a myślę, że nerf jest spoczko. Nie, to zbyt straszne. Widzieliście, jak telefonem rzuciła? To jestem właśnie ja, kiedy przegrywam w Fortnite i robię laptopem tak. Dlatego tak rzadko filmy są, bo, no bo cały czas jest w naprawie ten laptop. Podobały ci się śmieszne sytuacje z Among Us? Napisz w komentarzu, czy grasz w nie I dlaczego ci się podoba Jak widzicie, Łuchu Zrobiło mega potężny odcinek o Among Us No mi się podobał tak średnio Napisz, czy tobie się podobał średnio Czy bardzo, ale myślę, że było Nawet śmiesznie, bo, bo Były bardzo ostre nożyczki i pistolety A to jest zawsze śmieszne i niebezpieczne Do zobaczenia W następnym uhu!